Położony niedaleko Schwerinu pałac i park Ludwigslust to spektakularny przykład późnobarokowej rezydencji książęcej z zaprojektowanym od podstaw przyległym miasteczkiem. Wielkoksiążęca para Fryderyk Pobożny i jego żona Luiza, a właściwie ich architekci, zadbali o barokową widowiskowość całego założenia już od strony frontowej, łącząc architekturę z lustrami sztucznych zbiorników wodnych i zdobiąc całość wyjątkowo malowniczą kaskadą. Eleganckie elewacje zamku to z kolei zapowiedź nadchodzącego już klasycyzmu. Wyróżniającym się elementem jest jego attyka, ozdobiona 40 posągami i wazami. Wspaniałe otoczenie jest arcydziełem sztuki ogrodowej o charakterze angielskiego parku krajobrazowego, w którym zachowano jednak barokowe aleje, a przede wszystkim kanały i liczne urządzenia wodne. Co ciekawe, wszystko to, co tu jest związane z wodą, istnieje wyłącznie dzięki budowie specjalnego 28-kilometrowego kanału zasilającego. Otoczony kobiercem kwiatów pawilon herbaciany, sztuczna wyspa z wieżą i neogotyckim kościołem, domek szwajcarski, mauzoleum Heleny Pawłowny, córki cara Pawła I, czy też miejsca upamiętniające wielkoksiążęcą parę fundatorów całego Ludwigslust. To lista niektórych tylko zakątków najrozleglejszego w tej części Europy parku. Największą jego atrakcją jest więc okazja do romantycznej wyprawy i odkrywania jego tajemnic nawet przez cały dzień. Zakosztujcie takiej przyjemności i wy.